Dużo spoilerować. Co ciekawe, w filmach, filmach Johna Hussa, to szkoła często jest takim może nie oprawcą, ale, ale czarnym charakterem. Mhm. Szkoła, która, tak jak chociażby w filmie Klub Winowajców czy Breakfast Club w oryginalnej wersji, gdzie kilku uczniów odbywa karę w szkole i próbuje się jakoś wyzwolić z tych więzów kozy. I to szkoła, która jest mało wyrozumiała dla uczniów, szkoła, która uczy um, życia, przekazuje wiedzę w sposób taki zero -jedynkowy. szkoła, która jest y, przeciwna jakimś aktom y, kreatywności, wychodzenia poza schemat, jest, y, jest często tym szwarc charakterem. Ale myślę, że to trochę wynika też z tego, że wiele, wiele z nas może się utożsamić z tym, bo pewnie każdy... Albo większość z nas miała moment, kiedy po prostu uważała szkołę, nawet nie jako niekonkretną osobę albo nic, ale tę szkołę uważa, uważała jako ten czarny charakter i po prostu nie chciała do tej szkoły iść za wszelką cenę w pewnym momencie swojego życia. No ja tak miałem kiedyś, ale. Można więc powiedzieć, że film Johna Hughesa to jest legitymizacja yy, buntu przeciwko, przeciwko szkole. Ach. Bardzo często mówi się o tym reżyserze, że jest właśnie takim wspaniałym kronikarzem okresu młodości, który nie ocenia, który po prostu pokazuje młodość taką, jaka jest, ze wszystkimi jej wadami i zaletami. Ja się z tym absolutnie zgadzam. Także jeżeli będziecie szukać filmu, który naprawdę podniesie Wam morale, niezależnie od tego, ile macie lat, bo ja licę mam już dawno za sobą, a kiedy oglądam ten film, to czuję się, jakby był jeszcze przede mną to serdecznie polecam Wolny dzień Ferisa Bullera. Jest wciąż dostępny na Netflixie. Jak wiemy, Netflix często zmienia swoją ofertę, więc spróbujcie go obejrzeć zanim zniknie. Teraz muszę wziąć głęboki oddech, bo jest to film, który jest o ile Wolny dzień Ferisa Bullera jest filmem fenomenalnym i kocham go całym sercem, to film o którym powiem za chwilę jest Czymś co po prostu rozsadza mi całe ciało, jak o nim myślę z radości i jest to film Everybody Wants Some albo w polskiej wersji Każdy by chciał, który wyszedł w roku 2016 i został zrealizowany przez Richarda Linklatera, czyli autora takich filmów jak chociażby Boyhood albo Przed wschodem Słońce, albo Uczniowska balanga, której według Linklatera Everybody Wants Some jest duchowym spadkobiercą. Jest to film, który jest tak nienasycony jakąkolwiek ideologią, jakimikolwiek problemami, jakimiś poważniejszymi kwestiami. To jest po prostu półtorej godziny dobrej zabawy drużyny baseballistów, którzy za kilka dni mają zacząć studia i zjechali się już na, na kampus, żeby przejść jeszcze te ostatnie chwile wolności przed początkiem roku akademickiego. I to jest film, który tak Pięknie czerpie z y, takich 80-sowych motywów. Są wąsy, są y, umieśnieni bejsboliści, wiadomo, że no, jakby ludzie lubią. Czy jest czeski piłkarz? Ja. Jak lata 80 bez czeskiego piłka. Jest, piłkarza, to... w sensie jest jeden, jest jeden zawodnik z tych. Jest, znaczy, jest zawodnikiem, jest zawodnikiem, powiedzmy, z ziomkiem. Y, w takim sensie zawodnikiem, który faktycznie ma krótko z tyłu, długo z przodu mm. i wąsy na przedzie. Mm -hmm. y, Historia jest prosta. Do drużyny baseballowej dołącza nowy, nowy zawodnik, który musi przejść swoistych chrzest w tej drużynie i rusza ze swoimi nowymi kolegami na miasto. Oczywiście pojawiały się też tam jakieś wątki damsko-męskie, pojawiały się uczniowskie balangi, nawiązując do jednego z poprzednich filmów Linklatera. To, co wyróżnia ten film, to jest. To jest moim zdaniem taka celebracja młodzieńczej codzienności. Tam są sceny, które pozory nie mają żadnego znaczenia, jak na przykład przegrany mecz ping-ponga, albo zjeżdżanie na materacu ze schodów w jednej ze studenckich willi, albo siedzenie w dmuchanych kołach w jakiejś rzece, pójście na imprezę do ludzi, którzy są jakąś subkulturą nam nieznaną. Jest tam rewelacyjny soundtrack. Samo to jak otwiera się film do piosenki Maj Sharona, kiedy Blake Jenner, który gra główną postać, Blake Jenner może być znany części słuchaczy z tej drugiej generacji serialu Glee, um, Rusza samochodem, bardzo vintage samochodem, wkładając kasetę magnetofonową w stronę kampusu, obczaja wszystkie dziewczyny um, gdzieś tam idące do, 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 dookoła tego samochodu i trafia do tego studenckiego domu, który będzie jego miejscem życia na najbliższe lata. Um, no nie wiem, no, dla mnie sam ten trailer jest, jest po prostu definicją szczęścia kinowego. Problem, jaki mam z tym filmem, to jest to, że on jest niedo niedostatecznie znany. On został pokazany mm -hmm. na festiwalach filmowych w roku 2016 i miał bardzo słabą dystrybucję w amerykańskich kinach, dlatego może tak niska popularność. Generalnie, jeśli chodzi o recenzję, to ma bardzo dobre zarówno od publiczności, jak i od krytyków. Ale no jest dla mnie taką perłą, która po prostu nie została odkryta przez szersze grono. I nawet jeżeli nie obchodzą Was baseballiści, nawet jeżeli wydaje Wam się, że nastolatkowe filmy są głupie, to jest po prostu film, po którym nie da się czuć źle. Tak uważam. Okej. Okay. Masz jakieś, yy, może. Jeżeli nie masz już konkretnych propozycji feel good Movies. myślę, że w ogóle temat jest zgłębiony tylko w połowie. Myślę, że może jeszcze do niego kiedyś wrócimy, bo, bo myślę, że tych filmów jest bardzo dużo. Ja mam dwa filmy, o których chciałbym tylko wspomnieć, które w pewien sposób nie znalazły się u mnie w tym topie. Jeden film dlatego, że do tego feel good Movie tylko aspiruje, bo pamiętam, że w sensie oglądałem go bardzo wiele razy i wywoływał we mnie bardzo pozytywne uczucia. Tym filmem jest Good Morning Vietnam. Ale film w związku z tematyką i z tym, że był nasycony e, krytyką e, rządu Stanów Zjednoczonych i tego, jak sobie tam, jak na tej wojnie e, poczyniały i, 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 i co robiły. No, ale postać William, e, Robin, Robina Williamsa, który. Robiego Williamsa. Mhm. Postać Robina Williamsa, który e, jest przecharakterystyczny, ma ten swój radiowy. E, zakrzyk Good Morning Vietnam jest no, filmem, który ma niesamowitą muzykę. Sprawia po prostu, że oglądając film o Wietnamie, człowiek ma przez większość tego filmu po prostu uśmiech na, na twarzy, co jest super, ale niestety nie znalazł się u mnie na, tej, na, na liście Feel Good Movies w związku z tym, że, że, że film ostatecznie ma te momenty, kiedy człowiek nie czuje się tak pozytywnie i, i, i przyjemnie, ale filmem, który nie jest. Tu może zostanę zjechany trochę, ale tak jakby krytycznie nie jest fantastycznie zrobionym filmem. On w, później w, wyewoluował w kolejnych częściach w dużo lepszy film. Ale mimo wszystko, ta część takim filgudem jest, to jest Harry Potter część pierwsza. I nie jest to świetny film, to jest film, który ma dużo błędów. Tam na przykład jest, są, są fragmenty, które są przesłodkie, jak chłopaki, czyli Harry i Ron, rozmawiają. Jest ujęcie na Hermione, kiedy ustami porusza do tekstu, który, który mówi Harry, co świetnie też pokazuje, że, że Emma Watson była w ogóle świetną postacią, żeby zagrać Hermione, bo nauczyła się całego scenariusza na pamięć i, i po prostu powtarzała za, za nim. I dosłownie można to zobaczyć w kilku scenach. No, to, to, to nie jest jeszcze film, w którym jest świetna gra aktorska, bo później to się bardzo poprawiło, ale to jest po prostu miły, przyjemny film, który się ogląda i jest. I po prostu po pierwsze jest ta nostalgia, bo, bo to jest film, który nasze pokolenie e, oglądało, no, wydaje mi się, że to. to to, to jest jeden z pierwszych filmów, który pamiętam, taki, gdzie, gdzie pamiętam, że my poszliśmy, nie wiem czy to było z podstawówką, czy z jakąś grupą znajomych, poszliśmy obejrzeć ten film. Było, Wydaje mi się, że to było w ogóle zimą. Zapach popcornu pamiętam z tego kina, pamiętam znajomych, z którymi byłem. Od razu, jak oglądam ten film, to, to przywołuje mi, mi tamten moment, kiedy taki, taki moment bez troski. I przy okazji, muzyka, która zrobiła po prostu. No, zrobiła ten film, bo, bo no, kto mi powie, że nie pamięta motywu Hedwigi albo odsłuchajcie najpierw bo z tytułu to mało kto pamięta, to, to ja jestem skrzywiony w stronę muzyki filmowej. Ale no, są te, te motywy z pierwszej części były czymś, co, co sprawia, że jak tylko słyszę te. te nie wiem, czy to jest ten, ten instrument, no, ale cymbałki takie, ten, ten taki delikatny, dzwoniący dźwięk dzwoneczki te, i tak dalej. No, to ja po prostu od razu widzę Harry'ego Pottera, część pierwszą i, i sceny w tym filmie. Podczas kręcenia tych filmów o Harry'm Potterze naprawdę udało się ochronić te, te dzieciaki przed, przed, myślę, tą zgubną częścią sławy. No to jak później to wyszło, no to, to trudno powiedzieć. Emma Watson została niedawno na przykład członkiem zarządu firmy Kerrig, czyli właściciela Gucci, Saint Laurent. To jest naprawdę duże osiągnięcie. Mam wrażenie, że ona, jej się udało nie przez filmy zerwać złotką Hermiony, tylko przez swoją własną działalność przez to, że, że sama jest aktywistką. Że sama postanowiła skończyć studia, że bardzo silnie pilnowała tego, żeby być osobą nie tylko filmową, ale też osobą jako Emma Watson. No i doprowadziła do tego, że właśnie stała się, dołączyła do zarządu tej firmy. Na pewno pomogło jej to, że jest bardzo rozpoznawalną osobą, ale duże gratulacje dla Emmy Watson. Ale też warto powiedzieć, czym Emma Watson ma się zajmować w tym zarządzie. Emma Watson w zarządzie tej firmy będzie odpowiadała za zrównoważony rozwój marek. Myślę, że to jest świetny kierunek, i to jest coś, co wiele firm myślę, że w którą stronę będzie zmierzać. I liczę na to szczerze, bo, bo to jest naprawdę to, to firmy mają bardzo duży wpływ na to, jak, jak nasze środowisko aktualnie funkcjonuje. Więc to, to, że taka osoba właśnie tam jest i to, że ona była tą aktywistką i dołączyła do tej firmy no bardzo dużo mówi. I to właściwie jest, to było na tyle, jeżeli chodzi o moje Feel Good Movies. Mam nadzieję, że kiedy zobaczymy Sokoła z masłem orzechowym, będziemy mogli wrócić do tematu, bo myślę, że, że w ogóle takich filmów jest, jest bardzo dużo i no, po prostu oglądając jeden po drugim można je dołączać do siebie, do, do, swojego, do swojej rozpiski e, takich, takich ulubionych filmów. Właśnie Feel Good Movies tych filmów, które sprawiają, że ja osobiście czuję się jakbym jadł zupę pomidorową. A ja kończąc moduł tego podcastu, mam jedną ogromną prośbę. Weźcie kurde, obejrzyjcie każdy by chciał, bo ten film naprawdę zasługuje na dużo większą popularność niż ją otrzymał. I obiecuję, że jeżeli ktokolwiek wróci do mnie z. Negatywnym feedbackiem odnośnie tego filmu, albo odnośnie tego, jak on wpływa na morale, to jeszcze nie wiem, co zrobię, ale w jaki sposób to odpokutuję. I tutaj się. Czyli to jest certyfikat jakości Oli, e... tak. gwarantuje dobry czas lub zwrot. Satysfakcji. Tak. Jeszcze, jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale naprawdę błagam, obejrzyjcie ten film. On naprawdę zasługuje na to, żeby stał się kanonem nastolatkowych filmów, a wciąż tak mało osób go widziało. Dobra. Podlinkujemy film na pewno w, w opisie, tak jak wszystkie filmy, do których, o których rozmawialiśmy. Myślę, że, że jeżeli nie słyszeliście nic o tych filmach, to, to w sensie nie słyszeliście albo ich nie oglądaliście, to warto spróbować, bo, bo to naprawdę są, są świetne filmy. Nie wierzę, że ktoś nie oglądał Harry Pottera 1, ale no albo jak nie oglądał, to, to, to też życzę, żeby obejrzał, bo to jest naprawdę świetny film. To nie jest świetny film, ale warto go obejrzeć. Ale wszystkie filmy, które podlinkujemy, zobaczcie i spróbujcie sobie obejrzeć, jeżeli czujecie, że to jest wasza tematyka. Dzisiaj tak naprawdę tematem odcinka wjechaliśmy mocno w polecajki, bo poleciliśmy tutaj to bardzo prawda. dużo rzeczy, ale wciąż uważam, że warto polecić jeszcze rzeczy trochę spoza y, tematu y, filmów, y, po których dobrze się czujemy. Także Tomku, czy chciałbyś zacząć? Yy, tak, mogę zacząć. Ja do polecenia mam znowu kanał na YouTubie. Eee, tym razem jest to kanał kulinarny, ale nie do końca, bo chodzi mi o Hot Ones. Nie wiem, Ola, czy jesteś zaznajomiona z Hot Ones. To jest cykl wywiadów prowadzonych przez Sean'a Evansa, osoba, której prawdopodobnie nie znacie, jeżeli po prostu nie oglądaliście Hot Ones. Eee, ale Sean Evans to co można o nim powiedzieć bez chwili zawahania, to to, że Prowadzi świetne wywiady i potrafi w taki sposób rozmawiać z, z aktorami, z muzykami e, albo z jakimiś po prostu osobistościami internetowymi. E, prowadząc rozmowę w taki sposób, który jeszcze nie był spotykany. I teraz, dlaczego o tym mówię? Teraz, jak przejrzycie sobie YouTube'a i poglądacie jakieś wywiady prowadzone przez Grahama Nortona albo przez Jimmy'ego Falona, przez Jimmy'ego Kimmela albo przez kogokolwiek z, z tych late night showów, late, late showów i tak dalej, te wywiady po obejrzeniu kolejnego wywiadu z tą samą osobą czujecie, że już oglądaliście ten wywiad, bo te pytania po prostu są skierowane w taki sposób, żeby przyciągnąć jak najwięcej osób przed telewizor, przed ekran, przed monitor. Wiecie, no to są pytania, na które ktoś śmiesznie odpowiedział, albo, albo odpowiedział w taki sposób, którego nikt się nie spodziewał. I wtedy kolejny host bierze to pytanie i zapraszając tę osobę, zadaje te samo pytanie, żeby ta osoba odpowiedziała w ten sam sposób i nabiła trochę wyświetleń. Nie wiem, czy Ola spotkała się z czymś takim, ale ja coś takiego zauważyłem na, na YouTubie. Może to dlatego, że ja tyle siedzę w tych, w tych wywiadach z gwiazdami. Może e, o Sean Evans, bo wracamy właśnie do niego. Jest osobą, która w stu procentach wyłamuje się z tego, z tego motywu, zadając naprawdę świetne pytania, co widzicie.